Mówiłeś o walce z Pastą, słuchaj, no Pasta nie daje o sobie zapomnieć. Napisał to zaś na swoim Instagramie, że no Diego Kubiszyn Mateusz został naruszony przez Pastę i Słomka wygrywa ten pojedynek. Co ty na to?
Jeżeli przegram, a nie przegram, no to wiesz, no to w Gromdzie tutaj się może wszystko zdarzyć, wiesz, no wielu...
A masz z tyłu głowy gdzieś ten pojedynek, gdzieś cię cały czas jakby ta duma sportowca ciągnie za uszy?
Tak, troszeczkę kuje w, w, powiedzmy w serce to, że e, wiesz, to bardziej chodzi o to, że wiesz, że no ja do końca nie zgadzam się z tym werdyktem, nie, sędziowskim, nie, ale to ja nie chcę, żeby to brzmiało tak, że ja tutaj jojczę, bo przegrałem, tak dalej, no wiesz, no przegrałem, przyznaję rację, spoko, po temacie, nie, choć, e, no wiesz, oglądając tą walkę, no to nie czuję się e, przegranym.
I w ego.
Ale tym bardziej cieszę się, że w Gromdzie tutaj nie ma sędziowania, że tutaj nie ma sędziowania na punkty. Tutaj wchodzi dwóch, wychodzi jeden i po temacie. Jeżeli przegram, uznaję wyższość Słomki, no i tyle i będę dążyć do tego, żeby, żeby wrócić po ten pas, bo też trzeba brać pod uwagę, że tutaj jeden cios może zakończyć walkę. Możesz wygrywać całą walkę, możesz przez pięć rund dokładać przeciwnika, a on po prostu zamknie oczy, rozpuści jeden cios, trafi, no i po temacie jest.
Trafi.
No kurczę, no to się, to się zdarzało, tak może być i, i tyle, nie? No oczywiście nie biorę tego jakoś pod uwagę. Akceptuję, że tak może być, nie? Ale to Don Diego jest niepokonany.